Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego miauczenie waszego kota brzmi tak, jakby knuł jakiś spisek? Zdradzę wam sekret, chodzi o was. Tak, tak. Koty rozwinęły tę specjalną formę komunikacji tylko dla nas. Nie marnują tchu, miaucząc na inne koty. Nie ma mowy. To wszystko misterny plan, żeby dostać to, czego chcą od swoich ludzkich służących. Więc następnym razem, gdy mruczek urządza koncert miauczenia, pamiętajcie, to nie tylko hałas. To starannie spreparowana wiadomość mająca na celu poruszyć wasze serca i skłonić was do otwarcia puszki tuńczyka. Okazuje się, że wasz kot dosłownie nauczył się mówić e, tylko do was. Co powiecie na takie specjalne traktowanie? Jak wam się podoba rola króla ćwieczka? Teraz już wiecie, miauczenie waszego kota to nieprzypadkowy hałas, to idealnie dopasowany język stworzony tylko dla was. Nie zapomnijcie subskrybować, żeby dowiedzieć się więcej ciekawostek o naszych futrzastych przyjaciołach i dajcie mruczkowi ode mnie jakiś smakołyk.